Marcin Hakiel przed Kasią Cichopek był w związku z popularną gwiazdą. Znacie ją z popularnego programu. Marcin Hakiel jest jednym z popularniejszych tancerzy w Polsce. Swoją rozpoznawalność zyskał dzięki udziałowi w programie Taniec z Gwiazdami, a szczególnie jego drugiej edycji, gdy wraz z Katarzyną Cichopek zdobył kryształową kulę. Marcin Hakiel przez lata był związany z Katarzyną Cichopek. Coś, co zaczęło się od wspólnej pracy, szybko przerodziło się w uczucie. Marcin Hakiel i Katarzyna Cichopek stanęli na ślubnym kobiercu w 2008 roku i przez kilkanaście lat tworzyli udane małżeństwo. Wspólnie doczekali się dwójki dzieci. 11 marca 2022 roku mediami wstrząsnęło wydane przez nich oświadczenie o rozstaniu. Byli dziś małżonkowie napisali w nim: Podjęliśmy razem decyzję o rozstaniu. 17 lat za nami, wiele wspaniałych chwil, za które sobie dziękujemy. Mamy cudowne dzieci i ze względu na nie, prosimy o uszanowanie naszej i ich prywatności. Marcin Hakiel ujawnił, że przed Katarzyną Cichopek był w związku ze znaną gwiazdą. W ostatnim czasie Marcin Hakiel był gościem podcastu u żurnalisty, gdzie otworzył się na temat swojego życia miłosnego. Tancerz opowiedział między innymi o zdradzie, której miała dopuścić się Katarzyna Cichopek. Mężczyzna ujawnił jednak, że do samego końca starał się walczyć o swój związek, ponieważ był bardzo zakochany w swojej żonie. Marcin Hakiel rzucił też nieco światła na swoje życie uczuciowe z czasów, zanim poznał swoją byłą żonę. Tancerz ujawnił, że na swoim koncie ma raczej związki z dłuższym stażem, a także ujawnił, że przez jakiś czas był związany z gwiazdą jednego z popularnych programów. Marcin Hakiel przez lata był związany z gwiazdą telewizyjną. Jak się okazuje, Marcin Hakiel był kiedyś związany ze swoją partnerką z parkietu, czyli Magdaleną Soszyńską. Tancerka zrobiła później karierę w programie Taniec z Gwiazdami. Bardzo długo byłem z Magdą, z którą też tańczyłem. W sumie tyle czasu spędzaliśmy na parkiecie.
Jak ujawnił tancerz, zaczęli tworzyć parę jeszcze w rodzinnym Trójmieście i nadal byli parą, gdy przeprowadzili się do Warszawy. Wspólnie wynajęli nawet mieszkanie. Jeszcze tańczyliśmy ze od 2 do 3 lata razem. Później nawet w Tańcu z Gwiazdami, my już chyba nie byliśmy razem prywatnie, ale byliśmy tam jako tancerze.